Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję pokrowca do Sony Xperia Z3 Compact. I będzie to pokrowiec od firmy, która jeszcze w zasadzie nigdy nie gościła na moim kanale. No i będzie to case od firmy Muvit. No i z tego, co się zorientowałem, ten producent w głównej mierze robi właśnie takie sygnowane przez Sony akcesoria i są one sprzedawane w salonach Sony Center i to możemy właśnie zobaczyć tutaj Made for Xperia. To jest taki, można powiedzieć, że bardzo podobny znak jak ma Sony i to jest tutaj umieszczone na pudełku. No i model, jaki dzisiaj będę chciał Wam przedstawić, jest to model miniGEL, czyli generalnie jest to bardzo prosty case wykonany właśnie z materiału zwanym TPU, czyli połączenie gumy, a także takiego plastiku i to jest taka sztywna, ale dość elastyczna całość. W zestawie tak naprawdę nie dostajemy nic oprócz samego pokrowca, co przy cenie 50 zł, jaką przyszło mi zapłacić za to w Sony Center, no nie ukrywam, że jest trochę przesadzoną ceną. Dobra, przejdźmy do samego pokrowca. No i tak jak Wam wcześniej wspomniałem, jest to produkt wykonany z TPU. Natomiast to, co mnie tak naprawdę urzekło w tym bardzo prostym pokrowcu, jest to, że tutaj mamy tył taki jakby bardzo matowy. On posiada taką fajną matową teksturę, dzięki czemu zapewnia to nam dobry chwyt urządzenia, nie jest ono w żaden sposób tutaj wtedy śliskie. No i również nie powstają tutaj zabrudzenia, jak w poprzednim Rear Rinke, gdzie tam był przejrzysty materiał. No i niestety tutaj zabrudzenia, różne odciski, a także smugi palców było bardzo widać. No i tutaj jestem z tego zadowolony, że to jest właśnie tego typu matowy materiał i tutaj nic takiego nie powstaje. Co do boków pokrowca, one już zostały wykonane z takiego śliskiego TPU, natomiast przez to, że jest on taki jakby ciemny kolor posiada, to również jakoś negatywnie nie wpływa, że pod światło tutaj na przykład widać jakieś smugi, po prostu tego nie widać, tak można powiedzieć, w normalnym świetle. Co do samych wycięć, muszę przyznać, że wszystko jest tutaj jak najbardziej dobrze spasowane. Tutaj na zaślepkę do portu ładowania, na złącze magnetyczne, ale niestety mam jedno zastrzeżenie co do przycisku Power, ponieważ możecie zobaczyć, że jest on tutaj tak bardzo na płasko umieszczony, przez co niestety nie jest on dobrze wyczuwalny i trzeba użyć trochę siły, żeby ekran wybudzić bądź go zablokować i często kończy się to tak, że w takim pośpiechu po prostu muszę to robić za pomocą paznokcia i wtedy jest mi troszeczkę łatwiej to wykonać, więc to jest na pewno chyba największy minus, jaki dostrzegłem w tym produkcie.
Co do samego tutaj spasowania, przylegania do urządzenia, naprawdę nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń. Wszystko jest tutaj dobrze spasowane i pokrowiec w żaden sposób tutaj jakoś mocno się nie odgina. Natomiast takim newralgicznym punktem może okazać się to miejsce tutaj na lewej krawędzi, gdzie mamy umieszczoną i zaślepkę, i tutaj otwór na złącza magnetyczne. No i niestety siłą rzeczy, że tutaj jest taki mały skrawek tego materiału, no to bardzo łatwo jest go tutaj właśnie sobie tak odgiąć, ale tak się objawia w większości pokrowców, których ramki właśnie są wykonane z TPU. Podsumowując, wydaje mi się, że muvit miniGEL jest całkiem fajnym pokrowcem, całkiem takim dobrze wykonanym na pewno trzeba oddać. Na pewno zapewni nam całkiem dobrą również ochronę podczas upadków, ponieważ TPU w miarę dobrze to wszystko amortyzuje. Tak naprawdę to, co Wam wcześniej powiedziałem, to, co mi się najbardziej spodobało, to jest ten matowy tutaj tył, dzięki czemu tutaj można utrzymać nasz telefon przez cały dzień w takiej normalnej i ładnej czystości. Natomiast cena 49 zł, jaka przyjdzie nam za to zapłacić, jest dla mnie niestety nieco przesadzona. Dobra, tak więc to w tej krótkiej recenzji będzie na tyle. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.